Polskie emerytury dla Ukraińców i to nawet takich, którzy przepracowali w naszym kraju zaledwie jeden miesiąc, to jak widać za mało, przynajmniej zdaniem rządu, który twierdzi, że jest rządem polskim. Albowiem 9 kwietnia bieżącego roku Donald Tusk osobiście skierował do polskiego Sejmu wniosek o ratyfikację umowy międzynarodowej, którą to rząd Donalda Tuska zawarł, nie chwaląc się przed nami Polakami, w listopadzie 2024 roku. Ta umowa została zawarta między rządem polskim a rządem Indii. Jeżeli przez Sejm ta ratyfikacja przejdzie, to za chwilę, tak jak teraz dopłacamy do emerytur Ukraińców, nawet jeśli przepracują w naszym kraju zaledwie jeden miesiąc i deklarują, że w Polsce mieszkają, tak za chwilę będziemy dopłacać do emerytur Hindusów, których to, jak Donald Tusk i jego świta w ogóle nie kryją się i wprost o tym mówią w uzasadnieniu do projektu tego wniosku, zamierzają tutaj do Polski masowo ściągać. Przypominam, Hindusów jest około 1,5 miliarda. Jeśli zaledwie 1% z nich zechce przyjechać do Polski i żerować na polskim systemie emerytalnym i po osiągnięciu wieku emerytalnego w Indiach przyjechać sobie do nas, przepracować jeden miesiąc po to, żeby cieszyć się polską minimalną emeryturą, która dla nich jest bardzo atrakcyjna, no to nie ma szans, żeby się to nie wywróciło. Jak wiadomo, Donald Tusk chce nam podnieść wiek emerytalny, gdy rządził poprzednio, podniósł do 67 roku, bo nie ma pieniędzy w systemie, ale jednocześnie, jak widać, dla obcych tych pieniędzy jest wystarczająco dużo. A zgadnijcie, kto jest największym beneficjentem tego, że do Polski ściągani są imigranci? U kogo oni najczęściej pracują? Drodzy Państwo, ten temat kompleksowo omówiłem na moim kanale YouTube wideoprezentację, na którym to pokazuję między innymi zrzuty ekranowe z tych druków, które Donald Tusk osobiście skierował do Sejmu. Miniaturka do materiału wygląda tak, a vlog nosi tytuł Pilne. Niebezpieczny druk w Sejmie, będziemy dopłacać do emerytur imigrantów z Indii. Znak zapytania. Dlaczego znak zapytania? No bo jest jeszcze czas, żeby powiedzieć politykom nie, że my się nie zgadzamy na to, żeby dopłacać do emerytur dla Hindusów i nie dlatego, że jesteśmy rasistami, nie dlatego, że nie lubimy Hindusów, tylko dlatego, że dlaczego mielibyśmy komukolwiek dopłacać do emerytur, prawda? Jest szansa, że ta ustawa, ten wniosek ratyfikacyjny nie przejdzie przez Sejm, trzeba go tylko wyjątkowo mocno nagłośnić, to próbuję robić, dlatego wielka prośba, podaj dalej ten materiał tam, gdzie go widzisz, czy to na TikToku, czy na Facebooku, czy na YouTubie, no i zajrzyj na mój kanał YouTube wideoprezentację, Obejrzyj od początku do końca ten materiał, zalajkuj go tam, zakomentuj i poudostępniaj, powysyłaj tam ten materiał swoim znajomym. To bardzo zwiększy jego tak zwaną propagację, będzie on wtedy lepiej propagowany, reklamowany, udostępniany przez system YouTube'a, obejrzy go więcej osób, a im więcej osób się dowie, co nam szykuje rząd Tuska, tym większa szansa, że może to nie przejdzie. Przypominam, że podobno system jest tak bardzo w opłakanym stanie, że chcą zrobić podwójną składkę emerytalną dla Polaków po 30, którzy nie mają dzieci, bo nie ma pieniędzy. A jednocześnie okazuje się, że tych pieniędzy jest na tyle dużo, że proszę bardzo, tutaj na prawo i lewo chcą rozdawać. No ja mówię nie. I nie dlatego, że chcą rozdawać Hindusom, tylko dlatego, że w ogóle chcą rozdawać. Albo nie ma kasy, albo mamy tej kasy za dużo. Niech się zdecydują. Zapraszam na mój kanał YouTube wideoprezentację. Pozdrawiam.